Cześć, nazywam się Mariola Gancarz i startuję w konkursie Po sukces z Rowińską. W konkursie tym należy nagrać wideo i opowiedzieć w nim, jak nasze życie zmieniło się na lepsze, pracując z Kamilą Rowińską. Jeżeli myślisz, że w tym wideo opowiem Ci, jak za sprawą Kamili lub za dotknięciem czarodziejskiej różdżki zmieniłam się w multimiliarderkę lub z kanapowca pospolitego przerobiłam się na ultramaratończyka, to to wideo może Cię troszkę rozczarować. Co jest najważniejsze w pracy z Kamilą, to systematyczność i metoda małych kroków. To te decyzje podejmowane każdego dnia, które wydają się błahe i niepozorne, czy wstać rano, czy pójść na siłownię, czy zjeść sałatkę, czy może pączka, decydują o tym, czy na przestrzeni kilkunastu miesięcy osiągniemy sukces, czy też nie. Ja jestem takim zwykłym człowiekiem, który miał w miarę dobrą pracę, w miarę dobrze zarabiał, w miarę dobrze dbał o siebie, wchodził na w miarę wysokie góry i tak generalnie był w miarę zadowolony ze swojego życia. No właśnie, w miarę. To dobrze, ale kiedy starałam się wyjść na wyższy poziom, spróbować czegoś nowego, zawsze wymyślałam tysiące wymówek i powodów, dla których lepiej jest zostać w bezpiecznym statusie quo. Zawsze, kiedy podejmowałam decyzję o nowym wyzwaniu, w mojej głowie rozgrywała się taka scenka. Z jednej strony cichutki głosik, który mówił: dasz radę, spróbuj, to jest ten moment. Z drugiej strony odzywały się lęki i moje przekonania. Nie jesteś wystarczająco dobra, zacznij od jutra, a po co ci to, a co ludzie powiedzą? I właśnie wtedy wchodzi Kamila Rowińska, która pomaga się pozbyć tych negatywnych przekonań i wzmocnić dobre, tą chęć do działania i do oparcia na swój sukces. Na mojej ścieżce były takie trzy przełomowe momenty z Kamilą Rowińską. Pierwszy to kurs Maksymalna Produktywność, który ukończyłam w 2018 roku, końcem 2018, który pozwolił mi wynieść moją efektywność na bardzo wysoki poziom, nie tylko w pracy, ale i w życiu zawodowym. Nauczyłam się przy tym żonglować nie tylko priorytetami. Drugim ważnym momentem to było wyzwanie biegowe Kamili Rowińskiej. Do tego wyzwania podchodziłam dwa razy. Pierwszy raz podczas trzeciego etapu i wtedy ten mój głosik, a co ludzie powiedzą, zacznij od jutra, wygrał i nie podjęłam tego wyzwania. Natomiast piątą edycję podjęłam i ukończyłam z sukcesem. I właśnie to biegowe wyzwanie pokazało mi, że jestem w stanie osiągnąć wszystko. Wszystko, co tylko sobie zaplanuję, jeżeli to rozbiję na małe etapy i skupię się na ich realizacji.
I to wyzwanie pokazało mi też, że każdy sukces niesie za sobą pewne koszty i wyrzeczenia. No bo trzeba było wstać o 5 rano, zamiast smacznie spać trzeba było pobiegać w wietrze, zamiast iść na kawkę z koleżanką, poczytać kilka książek i tak dalej. Dzięki temu, że biegałam bardzo regularnie w wyzwaniu, wygrałam również wyzwanie biegowe, które organizowała moja firma. No bo co się dziwić, w końcu podczas tego roku przebiegłam dystans 32 maratonów. <clears throat> Trzecim przełomowym momentem było przeczytanie, a właściwie przepracowanie książki Buduj swoje życie odpowiedzialnie i zuchwale, w którym Kamila napisała: Twoje życie jest jak biała kartka. Nie pozwól nikomu innemu zapisać jej za ciebie. Teraz już wiem, jak ważne jest, żeby otaczać się ludźmi, którzy nas wspierają, żeby spędzać wolny czas tak, jak tego chcemy, żeby wyznaczać sobie wspaniałych mentorów i ludzi, za którymi chcemy podążać i wtedy dojdziemy do wymarzonych, wyśnionych sukcesów. A tych sukcesów przez ostatnie kilkanaście miesięcy było wiele. Zostałam wybrana pracownikiem roku, założyłam swoją własną działalność gospodarczą, zaczęłam zarabiać więcej, otworzyłam się na nowe możliwości zarobku, zapisałam się na studia podyplomowe, ukończyłam piąte wyzwanie Kamili Rowińskiej. Zaczęłam wspinać się na wyższe szczyty, stanęłam między innymi na Mont Blancu czy na Tubkalu. No i oczywiście nagrałam to wideo i umieściłam je w sieci, co było nie lada wyzwaniem. Za te i wszystkie inne sukcesy dziękuję Tobie, Kamilo, za to, że motywujesz każdego dnia, dajesz energię i powerę do działania. Całemu zespołowi RBC również dziękuję za to, że jesteście, robicie naprawdę świetną robotę. A Tobie, drogi widzu, wytrwały widzu, dziękuję, że wysłuchałeś tego wideo i że spędziłeś czas, żeby mnie wysłuchać. Jeżeli w jakikolwiek sposób to wideo Cię zainspirowało, zmotywowało do akcji, to daj proszę łapkę w górę, serduszko lub komentarz. Będę wdzięczna za każdą interakcję. Dzięki!